Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości BeskidNews. W dzisiejszym wydaniu za nami Sacrum in Musica. Wyzwania współczesnego doradztwa zawodowego. Adam Jarubas zawita na Podbeskidzie. Helios zaprasza. Zaczynamy! Wczoraj zakończył się szesnasty Międzynarodowy Festiwal Muzyki Sakralnej na Podbeskidziu Sacrum in Musica. Na zakończenie Festiwalu Muzyki Sakralnej tradycyjnie odbył się koncert muzyki gospel. W tym roku mogliśmy usłyszeć Gospel Jumble z Deborah Watson i Boyce White. Koncert odbył się w kościele świętego Andrzeja Boboli w Bielsku-Białej. Na obszerne fragmenty zapraszamy już wkrótce na naszą stronę internetową w w w kropka beskidnews kropka p l.
Oh, happy day, happy day, when Jesus was, hey, when he was, when he was, he washed my sins away. Oh, happy day. Come on, sing. He taught me how to walk and pray, and pray, and rejoice. Every day, every day, every day. Oh, happy day, I'm talking, talking about a happy day. Yeah, yeah. Oh, oh, happy day, oh, happy day. Oh, happy, you say, happy day. Happy day. Happy day. Oh, happy day. Come on. Oh, happy day. Come on, take it up. Oh, happy day. Yeah. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day.
Hey, one of these mornings, and it won't be long. You'll look for the divas, the choir, the song brothers, and we'll be gone. Yeah. We're going up to heaven, and there we'll sing and shout. Be nobody there. Oh, to put me out. Yeah. When I get to heaven, I'm gonna sing and shout.
Wczoraj w Akademii Techniczno-Humanistycznej odbyła się konferencja Wyzwania współczesnego doradztwa zawodowego. Wpływ rodziny na wybory zawodowe dzieci. Bielskie Stowarzyszenie Doradców Zawodowych i Personalnych Aktywni zorganizowało konferencję Wyzwania współczesnego doradztwa zawodowego. Wpływ rodziny na wybory zawodowe dzieci. Gośćmi konferencji były pani doktor habilitowana Anna Paszkowska-Rogacz oraz pani doktor habilitowana Elżbieta Turska.
Najistotniejsze środowisko rozwojowo-wychowawcze generalnie ma bardzo istotny, czy też jak mówią niektórzy, najistotniejszy wpływ na wybory dokonywane przez dorastające w rodzinach dzieci. O ile kiedyś ten wpływ wydawał się no, w miarę prostszy, czyli rodzice towarzyszyli dzieciom w podejmowaniu decyzji zawodowych, to obecnie ten wpływ jest o wiele bardziej złożony.
Reprezentuję tutaj na tej konferencji taki projekt, który się nazywa Rodzinny Kompas Kariery. To jest projekt unijny, który zmierza do tego, żeby wyposażyć rodziców w pewne właśnie umiejętności i kompetencje radzenia sobie z dziećmi w sytuacji wyboru najpierw szkoły, potem kariery na różnych etapach życia, tak żeby wspólnie dyskutować, wykonywać różnego rodzaju ćwiczenia, yy, które jakby rozjaśnią dziecku umysł i pomogą w podjęciu decyzji. Oczywiście doradca zawsze może się przydać, może zaprosić rodziców i ucznia na wspólne spotkanie. Będzie to wtedy taka debata, która na pewno przyniesie interesujące rezultaty. No ale też proponujemy rodzicom na przykład lektury.
Konferencja jest jednym z naszych wielu działań, które mają na celu propagować w naszym rejonie i poza regionem Bielska-Białej doradztwo zawodowe. Mamy pewną wizję tego doradztwa i mamy pomysł na to doradztwo. Uważamy, że doradztwo powinno być od przedszkola systemowe, ciągłe i dostosowane do wieku odbiorców.
Prezes stowarzyszenia, pani Ewa Sujecka, zaprosiła na scenę dzieci zaprzyjaźnionej rodziny, aby opowiedziały o swoich planach na przyszłość.
Kacper ma dwanaście lat, Gabryś ma dziesięć lat, a tak właściwie to za dwa miesiące skończy jedenaście. I chłopcy już dzisiaj wiedzą, co chcą robić. Ogromną rolę tu odgrywają relacje z ojcem. Ojciec stanowi wielki autorytet, jest zawsze pod ręką, a z drugiej strony daje dużą swobodę.
Konferencja zakończyła się wykładem pani doktor habilitowanej Anny Paszkowskiej-Rogacz Płeć, prestiż i preferencje.
Drobna taka końcówka czy zamieszania. Otóż, proszę Państwa, jestem tutaj z kilku powodów. Znaczy pierwszy główny to jest taki, że, że mnie Panie zaprosiły e, za tej na tablicy widzą skrót, akronim e, angielskich e, słów w tym projekcie to jest FAMIKO, ale tłumacząc to na polski e, oznacza to Rodzinny Kompas Kariery.
Psychologiczne ogniwa rozwoju kariery. Adam Jarubas, kandydat Polskiego Stronnictwa Ludowego na prezydenta R P, już w najbliższą niedzielę odwiedzi nasze miasto. Wcześniej uda się do Żywca, gdzie w planach będzie spacer po żywieckim rynku i spotkanie z wyborcami w Węgierskiej Górce. Później Adam Jarubas uda się do Bystrej na konferencję prasową. W Bielsku Białej odwiedzi piekarnię Henex, gdzie spotka się z pracownikami. Chłopak z sąsiedztwa, Piramida i Nocny pościg to filmy, które już od dziś można oglądać w kinie Helios. Pierwszy z nich, Chłopak z sąsiedztwa, to opowieść o rozwiedzionej kobiecie, która ma romans z nastoletnim sąsiadem, który jest bardzo niebezpieczny. W roli głównej zobaczymy Jennifer Lopez. Zespół amerykańskich archeologów gubi się w ciemnych korytarzach starożytnej piramidy egipskiej. Co wydarzy się później? To wszystko w horrorze Piramida. Trzeci premierowy pokaz to film akcji Nocny pościg. Starzejący się płatny morderca pragnie ochronić porzuconego syna przed byłym przełożonym, potężnym szefem mafii. Jak co tydzień mamy dla Was konkurs do wygrania trzy podwójne zaproszenia na dowolny seans w bielskim Heliosie. Odpowiedz na pytanie, kto wciela się w główną rolę w filmie Nocny pościg. Prawidłowe odpowiedzi przesyłajcie na adres redakcja małpa beskidnews kropka p l do poniedziałku do godziny dwunastej, w tytule wpisując hasło Helios. Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego weekendu i do zobaczenia.